Francja ma niesamowicie brzmiący język.
Le français, la plus belle langue du monde.
Wspaniałą architekturę, przeróżne krajobrazy, bogatą kulturę, a żeby tego jeszcze było mało, to na dodatek charakteryzuje się niesamowitym bogactwem kulturalnym. Każdy region charakteryzuje się odmiennymi tradycjami i typowymi dla siebie potrawami.
Hmm. Tout à fait.
Oczywiście jest w tym kraju więcej rzeczy do jedzenia niż tylko croissant i baguette. Na dzisiejszej lekcji weźmiemy pod lupę pięć potraw z pięciu różnych regionów i na dodatek omówimy sobie kilka ważnych zasad fonetycznych w języku francuskim. Jeśli jesteś po raz pierwszy na francuskim notesiku, to witaj serdecznie. My nazywamy się Marysia i Thomas po francusku.
Salut.
Thomas?
Bonjour.
Thomas.
Oui, Thomas, oui.
Il s'appelle pas bonjour, ni salut.
Ah, salut.
<laughs> Mieszkamy na Korsyce i tworzymy materiały do samodzielnej nauki francuskiego, wideokursy i e-booki. Sprawdź na naszej stronie francuski notesik kropka p l i zaobserwuj nasz kanał.
Proszę bardzo.
Zapraszam Cię najpierw do wysłuchania krótkiego fragmentu, w którym pewien Francuz opowiada o smakach różnych zakątków Francji. Miałam okazję porozmawiać z nim dwa lata temu.
Chaque région a son plat typique. Vous avez les régions côtières où, bien évidemment, vous avez le poisson, les crustacés, si vous êtes dans la région de, de Bordeaux. Mais si vous êtes autre part, tout à l'heure, vous parliez des escargots, c'est, c'est la Bourgogne. Ça, c'est excellent. Avec un bon vin rouge de Bourgogne, c'est très, très bon. Une bonne douzaine d'escargots, c'est <laughs> c'est une merveille. Voilà.
A więc widzisz, każdy region ma swoje perełki kulinarne. My z Thomasem, jako że jesteśmy wegetarianami, mamy tutaj, można powiedzieć, bardzo ograniczone możliwości. Natomiast jeżeli masz okazję podróżować po Francji, to próbuj potraw, które są typowe dla danego regionu. My natomiast te potrawy możemy przeanalizować pod kątem językowym. Zaczynamy więc. C'est parti! Na początek przenosimy się na Korsykę i weźmiemy pod lupę gulasz z cielęciny w korsykańskim stylu, a więc z dodatkiem oliwek.
Le veau corse aux olives.
I skupimy się teraz na tej oto kombinacji liter, czyli E, A, U, którą zawsze we francuskim czytamy jak U.
O.
Mhm. I to nie jest to samo O, co w języku polskim. We francuskim mamy dwa O i właśnie to O, czyli U, jest dość trudne dla polskiego ucha, bo zdarza się, że Polakom się wydaje, że to jest U, a to nie jest U, to jest U.
O.
Jak ten dźwięk zrobić? Trzeba język trochę cofnąć do tyłu, bo to jest taki dźwięk bardziej gardłowy. Usta są tylko lekko otwarte, tak jakbyś chciał powiedzieć u i wydajesz z siebie u. U. Czyli tak jakbyś chciał o przepuścić przez cofnięty język i lekko otwarte usta.
O.
U. Dobra, nadal nie wierzysz, że ten dźwięk jest inny niż w języku polskim? No to posłuchaj różnicy między polskim i francuskim o. O.
O.
O.
O.
To nie jest to samo. I teraz w każdym słowie, w którym zobaczysz tę kombinację liter, będziesz musiał przeczytać ją jak U. Na przykład le veau.
Le veau.
Et ça, ça s'appelle comment?
L'os.
Non.
L'os.
La peau.
Ah, la peau, pardon, excuse-moi, je sais pas ce que tu me montres, moi.
La peau. <laughs>
<laughs> Ça, c'est un poignet d'abord.
La peau.
<laughs> Ok, la peau.
Pareil, le seau.
Le seau.
Mhm. Beaucoup. I teraz zadanie dla Ciebie. Napisz w komentarzach wszystkie słowa, które przychodzą Ci na myśl, które zawierają tę kombinację liter. I dopisz jeszcze tłumaczenie, żeby inne osoby też się mogły pouczyć z tego komentarza. A samo słowo złożone z tych trzech literek to woda, izolowany rzeczownik.
O. O. Le veau. Oh, le veau aux olives. Oh.
A teraz przepłyniemy na drugą stronę morza, czyli udamy się na Lazurowe Wybrzeże, a dokładniej do Marsylii, gdzie spróbujemy słynnej marsylskiej zupy rybnej.
La bouillabaisse.
I tutaj podzielmy to słowo na dwie części. Buja, bez. A zacznijmy od samego buj, bo ta część pochodzi od słówka bouillon. Bouillon to jest to samo co bulion. Tylko że Francuzi, jeżeli widzą L, L, I, I, L, L. Francuzi, jeżeli widzą I, L, L, to nie wymawiają L, poza kilkoma tylko słowami, ale w większości przypadków mówią I. Dlatego mówimy buja, buj. Tam nie ma L, tak jak w słówku bouillon. Nie dość, że nie ma L wymawianego, to jeszcze na końcu nie ma N, bo O N jest czytane jak M, czyli taki dźwięk zbliżony do polskiego O, bouillon. A samo słówko bouille, c'est quoi une bouille?
C'est le visage.
Hmm, to jest buzia, potocznie buzia, twarzyczka, c'est plutôt mignon. Hmm? Ouais.
T'as une bouille mignonne.
Ouais. <laughs> Merci.
Um, bouille. Jakie inne słówka zawierają kombinację I L L? Na przykład un billet. Un billet to może być bilet. O, i widzisz, tutaj znowu wymawiamy L w języku polskim, ale we francuskim nie. Billet to też jest banknot. pięćdziesiąt euro, sto euro, pięćset euro. T'as déjà vu un billet de...
Jamais.
Non, moi non plus.
Jamais. Ça n'existe pas.
Kolejna zasada. O U. Jak widzisz, we francuskim czytamy jak U. La bouille. Le bouillon. La bouillabaisse. A druga część naszego słowa pochodzi od czasownika baisser. Baisser to znaczy obniżać, opuszczać. Na przykład
Je baisse les yeux.
opuszczam wzrok, albo jak mamy rękę u góry i dajemy ją na dół.
Je baisse mon bras.
Hmm? Albo jak chcemy ściszyć muzykę za głośną.
Je baisse le son.
Je baisse, a nie je baise.
Hmm.
Hmm? Baiser, c'est pas la même chose.
Hmm. Je baisse ta mère.
Baiser to bzykać. Baiser. Bzz. Bzykać. No dobra, ale co ma wspólnego baisser? Dwie literki S czytamy jak S we francuskim. Co ma wspólnego baisser z naszą zupą rybną? Ano to, że jak gotujemy, przyrządzamy tą zupę, no to musimy obniżyć ogień, tak? Obniżyć, yy, zmniejszyć, yy, zmniejszyć ogień. Baisser le feu. Hmm? Bouillabaisse, czyli gotujemy bulion na obniżonym ogniu. La bouillabaisse.
Bouille, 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 bouillabaisse. Bouille, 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 bouillabaisse. Bouille, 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 bouillabaisse. Bouille, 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 bouillabaisse.
Jedziemy dalej, wybierzemy się teraz na zachód, do Bordeaux. Zwróć uwagę na wymowę tej końcówki. I chociaż nazwa tej miejscowości przywodzi w pierwszej kolejności na myśl jedne z najlepszych win, to nie nimi będziemy się teraz zajmować. Odrobina słodkości, a więc małe bordowskie ciastko o smaku rumu i wanilii.
Le cannelé.
I to słowo ma wiele wspólnego ze słowem le café. Dwie takie wspólne rzeczy. Pierwsza to to, że C A we francuskim jest czytane jak K, bo literka C to jest taki kameleon i zmienia wymowę w zależności od tego, w jakim otoczeniu się znajduje. Przed literką A to jest zawsze K. K. Dlatego mamy cannelé oraz café. I druga sprawa to literka S z akcentem na Lotaryngię i Alzację. Zwykło się mówić z akcentem na Suwałki, ale jesteśmy we Francji, uczymy francuskiego, więc akcent na Lotaryngię i Alzację jest wymawiany jak I. I.
<laughs>
Mała awaria. Cannelé, café. To nie jest café, cannelé. Francuzi mają trzy dźwięki odpowiadające literce E. I jeżeli widzisz E z akcentem na Lotaryngię i Alzację, to musisz usta mało otworzyć, ale się uśmiechnąć. To jest takie E zamknięte, uśmiechnięte. To jest taki dźwięk między I oraz E.
Et.
Ładnie się uśmiecha. I. Na początku możesz nawet przesadzać i mówić i, i, żeby się nauczyć tego dźwięku. Café, cannelé. I co najważniejsze, akcent ten występuje tylko i wyłącznie nad literką E i wskazuje na jej wymowę, bo we francuskim nie wszystkie akcenty świadczą o wymowie. Niektóre akcenty mają zupełnie inną funkcję i wcale nie wpływają na wymowę danej litery, prawda?
J'ai rien compris. J'ai rien compris.
Czyli jeszcze raz, jak wymawiamy smakołyk, słodki smakołyk z naszego Bordeaux? Cannelé. Cannelé.
Oui, c'est bon. Tu le dis bien. J'ai pas besoin de répéter, tu le dis bien. Cannelé.
Cannelé. Voilà.
Je m'empiffre de cannelé et je bois cinq litres de café. Les cannelés. Et
Słodka chwila z małym cannelé niewątpliwie poprawia nam humor, dlatego to końcowe E wymawiamy na uśmiechu. Cannelé. I jak widzisz, tego E w środku nie wymawiamy. Francuzi bardzo często to nieme E pomijają, dlatego mówimy tylko cannelé. A skoro już nam się buzia tak cieszy, kiedy obieramy kierunek północny wschód, to czas na małą podróż z Bordeaux do Lotaryngii. I przed nami La Quiche Lorraine, która bez wątpienia napawa dumą Lotaryńczyków. La Quiche Lorraine, a po polsku tarta lotaryńska, a więc specjał na bazie mleka, jajek, śmietany i boczku.
la quiche Lorraine.
I tutaj zwróć uwagę na wymowę literki Q, U. Te dwie literki dają jeden dźwięk. K. Quiche. Tak jak w słówku kto. Ki. Ki. C'est qui?
Une quiche.
<laughs> C'est une quiche.
C'est toi la quiche.
Jeśli chodzi o wymowę C H we francuskim, to tutaj może być ona realizowana na dwa sposoby, jako sz albo jako k. I wiele tutaj zależy od pochodzenia tego słowa, jednak większość słów, w większości słów C H jest wymawiane jak sz. Wystarczy, że zapamiętasz sobie nazwisko słynnego polskiego kompozytora Chopina. Po francusku mówimy Chopin.
Il est français. Chopin.
Il est polonais.
Frédéric Chopin.
Fryderyk Chopin.
<laughs> I nie szopa, bo szopa to zupełnie co innego, tylko Chopin. Pain. Ta końcówka tak jak chleb. Chopin.
Chopin.
Chopin. Dobra, ale wróćmy do naszej tarty. Jeszcze raz, Thomas, jak wymawiamy?
La quiche Lorraine.
Na końcu to N jest takie dosyć mocne. Nie Lorraine. Lorraine. Nie bój się bardziej przycisnąć tej spółgłoski. Jak za nią jest niema literka E, której we francuskim nie czytamy, to ona podkręca wymowę właśnie tej ostatniej spółgłoski. Lorraine. N. Okej.
Qui, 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 c'est pas moi. Qui, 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 c'est pas Kiki, c'est la quiche. Kiki.
Przed nami jeszcze podróż do sąsiedniej Alzacji, ale zanim wsiądziemy w pociąg, to chcę, żebyś wiedział, że możesz ze mną i Thomasem zacząć naukę francuskiego od zera i opanować go na poziomie A jeden i A dwa, bo stworzyliśmy wideokursy online do samodzielnej nauki. Poza tym to pierwszy taki wideokurs online na polskim rynku od dwa tysiące dwudziestego roku, w którym zasady wymowy zostały rozłożone na maciupkie części i dokładnie wyjaśnione krok po kroku. Z nami opanujesz gramatykę, wymowę, życiowy język, poznasz smaczki kulturowe i będziesz dobrze się bawić. Do kursu będzie można ponownie dołączyć w okresie od jedenastego do dwudziestego piątego marca. A jeśli oglądasz ten filmik troszkę później, to nic się nie martw, sprawdź na naszej stronie, kiedy kursy będą dostępne. A my już wracamy do naszej kulinarnej podróży, przenosimy się do Alzacji. Tylko z tą Alzacją jest pewien problem, ponieważ przez jakiś czas należała ona do Niemiec. No i niestety odbiło się w pewnym stopniu to na języku. Dlatego wiele potraw ma nazwy bardzo niemieckie. Dobra, to zobaczmy nazwy tych alzackich potraw. Qu'est-ce qu'on a ici?
Euh, Spätzle, euh, Flammekueche, Baeckeoffe, Fleischknepp, euh, Dampfnudel, Streusel.
To, to, to może um, bigos alzacki. O, właśnie.
Ah, Zuckrut.
À la française!
Ah, la choucroute.
La choucroute alsacienne.
Ok. Hmm.
I to słówko jest bardzo ciekawe, bo tutaj mamy, wydawałoby się, że mamy słówko chou. No skoro mowa o bigosie, no to chou to jest kapusta. I drugie słówko croûte. I to słówko ma bardzo dużo znaczeń. La croûte, no to może być strup, jak ktoś ma rankę, robi się strup. La croûte du fromage, czyli skórka od sera.
La croûte du pain.
Czyli skórka od chleba,
Ou la croûte terrestre.
skorupa ziemska. Ale podobno słówko to w ogóle nie ma nic wspólnego z kapustą i ze skórką, bo nie jest to słowo zbudowane z słówka chou oraz croûte. Jakby pochodziło od słówka croûte, to też by nosiło na sobie akcent circonflexe, czyli czapeczka albo daszek, a nie ma. Podobno to słowo pochodzi z dialektu niemieckiego, alzackiego, czyli z języka niemieckiego po prostu.
Zurkrut.
Czyli mamy ten nasz bigos alzacki
La choucroute alsacienne.
i skupimy się na literce C, bo już wcześniej dowiedziałeś się, że ta literka lubi zmieniać swoją wymowę. Jak mamy C A, to czytamy K, a jak mamy C I, to czytamy to C jak S. Tak jak na przykład w słówku cydr.
Cidre.
I przed spółgłoską C też jest czytane jak K. Szu, krut. C R to K. Szukrut. To co? Piosenka.
Co?
Chanson.
Oh putain. Ich mag Sauerkraut. J'aime la choucroute. C'est plus joli en français.